No ja w końcu kierowałem tym partią, więc wiem, że przyjmowano do wiadomości, że te wybory mogą się dla nas zakończyć utratą władzy i że trzeba jeszcze różnego rodzaju instytucje wesprzeć.
Nie podskakuj, bo na ciebie nic nie mamy, ale jak trzeba, to znajdziemy.
Czy mówił pan prezesowi PiSu o tym, jak się do pana odezwał wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości i koordynator do spraw służb specjalnych?
Yy, tak, tak. Wydaje mi się, że mu o tym mówiłem.
Nie, ja nie znam tej, ja nie znam, ja nie znam, ja nie znam, ja, ja nie znam tej firmy, nie znam właściciela tej firmy, nigdy nie miałem z nim jakiegokolwiek kontaktu i proszę mnie, że tak powiem, z tą firmą w jakikolwiek sposób nie łączyć.
Chcieliśmy domówić koszulki, trzydzieści sztuk, te same co ostatnio z nazwiskiem Elżbieta Witek. Czyli moment.
Mamy to! Jarosław Kaczyński osobiście przyznał się do udziału w zorganizowanej grupie przestępczej bezprawia i niesprawiedliwości. Prezes PiS otwarcie przyznał, że no w końcu należało posmarować, a więc przelać w formie dotacji pieniądze publiczne do rozmaitych fundacji związanych z PiS, tak by mieć ewentualną nadzieję na powiększenie swojego elektoratu. Także dzisiaj Ardanowski ujawnił, w jaki sposób Kamiński dosłownie zastraszał go i groził, gdy ten buntował się przeciwko propagandzie hejtu, przeciwko jednej z osób również należącej do PiS. No to na koniec Sasin i wtopa na antenie T V P Info. Choć są dokumenty, podpisy, faktury, rachunki i przelewy, ten twierdzi, że o niczym nie wiedział. Nie wiedział też o Sasin Cafe, a więc kampanii firmowanej jego nazwiskiem, która była integralną częścią kampanii wyborczej PiS i ludzi związanych z suwerenną Polską. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Również ten, podobnie jak przyszłe odcinki naszego programu, zaczynam od gorącego apelu i serdecznej prośby do Państwa o podpisanie mojej petycji, mojego apelu do ministra sprawiedliwości, mojej i mojego pełnomocnika, dotyczącej sprawy kasacji nadzwyczajnej wniesionej w ramach politycznej zemsty przeciwko mnie i moim najbliższym. Sprawa sięga dziesięciu lat wstecz, jednak znów wróciła w związku z tym, że Ziobro na kilka dni przed ustąpieniem z własnego urzędu wykorzystał instrumentalnie instrument kasacji nadzwyczajnej jako obuch, jako formę opresji wobec przeciwników politycznych, aktywistów i dziennikarzy. Również ja jestem tego ofiarą, a więc zachęcam do podpisywania. Za wszystkie podpisy już złożone bardzo Państwu dziękuję. A my zaczynamy program od Kaczyńskiego. Zorganizowana grupa przestępcza PiS działała, bo miała pieniądze, działała, bo mogła liczyć na nielegalne dotacje przyznawane na co tylko popadło. Jednak mało kto spodziewał się, że Kaczyński przyzna się osobiście do tego, że nadzorował ten proces, który z bandytów, którzy brali udział w tej grupie, żaden nie miał odwagi, by powiedzieć tak, kliknąłem ten przelew, to było nielegalne, to było nieuczciwe, możemy to wyjaśnić. To cecha ludzi honorowych, mających jakieś ambicje i mający choć trochę moralności. Tymczasem Kaczyński na konferencji prasowej otwartym tekstem przyznał, że posmarowanie, po prostu przelanie pieniędzy różnym fundacjom było integralną częścią tej kampanii wyborczej po to, by móc liczyć na nowy elektorat. Jak i co o przelewach do swoich mówi prezes PiS? Proszę posłuchać.
No ja w końcu kierowałem tym partią, więc wiem, że przyjmowano do wiadomości, że te wybory mogą się dla nas zakończyć utratą władzy i że trzeba jeszcze różnego rodzaju instytucje wesprzeć. Czy pan sądzi, że jak gdzieś się poprze jakieś, nie wiem, stowarzyszenie katolickie, to z tego powodu się będzie miało jakieś efekty wyborcze, to się pan głęboko myli.
Najbardziej śmieszy mnie to, w sumie cieszy mnie to, ale też śmieszy, że ten cytat pada w okolicy informacji Prokuratury Krajowej o złożeniu wniosku do Sądu Okręgowego celem przedłużenia aresztu księdzowi Salcesonowi i słynnej Urszuli, a więc członkiniom Opus Dei, tym samym, które wchodziły w ten konglomerat, w ten układ, zamknięty układ pisowsko-suwerenno-polski, przelewając miliony do swoich, czytaj do słynnego księdza Salcesona. No i tu chyba historie się łączą, wszak nie jest tajemnicą, że PiS od dawna mówił, iż potrzebuje, iż chce i planuje zbudować imperium medialne, czytaj imperium szczujni, która mogłaby autoryzować tą pisowską propagandę. Nie jest też tajemnicą, że jednymi z ostatnich beneficjentów tych dotacji właśnie był między innymi ksiądz Salceson i ludzie z Opus Dei mieli budować ośrodek, który miał pomagać ofiarom przestępstwom, no i pomagał przestępcom, bo ci chcieli właśnie tam, co robili, ale czego nie skończyli, zbudować swoje medialne imperium. Cieszy mnie, że Kaczyński się przyznał, jednak nie cieszy mnie dalej powolne tempo decydowania przez Państwową Komisję Wyborczą co do losów dotacji PiS. Oczywiście, że nie mogą jej dostać, jednak dziwi mnie też fakt, że w obliczu po prostu przyznania się do winy jednego i drugiego polityka nadal nie słyszymy o konkretnym rozliczeniu. Nadal cierpią zwykli ludzie, nadal zwykli ludzie borykają się z bezprawiem i niesprawiedliwością, często we własnych sprawach, a ci, którzy przyznawali się i robią to nadal do popełniania przestępstw o wielkich rozmiarach, mówię o szkodzie Skarbu Państwa, po prostu hasają sobie i organizują konferencje prasowe. Co Państwo o tym sądzicie? Liczę na Wasze komentarze. Temat numer dwa dzisiaj to Ardanowski. O nim też było wczoraj w naszym programie, jednak dzisiaj na jaw wyszło, w jaki sposób pisowcy zastraszali się nawzajem. Daleko by szukać Sasina i, przepraszam, Suskiego, o którym będzie jutro, którego sami podsłuchiwali, później Suski się wkurzył, no i nagle ten pisowski układ powoli się rozbijał, pęczniał, rozwalał się na dwa kawałki, na te dwa odłamy pisowskich frakcji. Tu jednak mamy inną sytuację, sytuację, gdy kolega ze zorganizowanej grupy przestępczej PiS zastrasza innego kolegę z tej samej zorganizowanej grupy przestępczej PiS, grozi mu że może na niego coś wyciągnąć. To papierek lakmusowy, to pokazuje, jak bezwzględną partią są ci ludzie, partią, co ja mówię, grupą wyzutych do cna z uczuć jednostek politycznych, które z nękania innych, szukania haków, z wyciągania starych informacji z przeszłości, nadbudowywanych podsłuchami, groźbami czy po prostu kłamstwami, próbują umacniać swoją pozycję na tej politycznej arenie. Co PiS robił samym swoim? Myślę, że najlepiej wytłumaczy Państwu ofiara PiS z PiS, a więc Ardanowski.
Nie podskakuj, bo na ciebie K nic nie mamy, ale jak trzeba, to znajdziemy.
Czy mówił pan prezesowi PiSu o tym, jak się do pana odezwał wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości i koordynator do spraw służb specjalnych?
Yy, tak, tak. Wydaje mi się, że mu o tym mówiłem, również o pewnej roli, jaką służby odgrywają, złej roli.
I jak zareagował?
No ja muszę komuś ufać. Muszę komuś ufać.
Ale te słowa...
Ufam, Kami- ufam Kamińskiemu.
I to są zbyt małe, zbyt skromne dowody dla prokuratury po to, by wszcząć postępowanie przeciwko Kamińskiemu. No to chylę czoła, bo chyba nie tak to rozliczenie miało wyglądać. Ja jednak uważam, że nowemu rządowi należy jeszcze dać trochę czasu, jednak nie za dużo. Tyle czasu, by udało się między innymi te bestialstwa Kamińskiego i Wąsika po prostu rozliczyć bez zbędnego certolenia się i oglądania za siebie, sprawić, że sprawiedliwości stanie się zadość. Jak Państwo oceniacie i czy spodziewaliście się tego typu działania Kamińskiego wobec własnego kolegi, który po prostu powiedział liberum veto w jednej prostej politycznej sprawie? Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie. No i czy również zakładaliście Państwo taki scenariusz, analizując razem z nami bieżącą politykę PiS, gdy jeszcze PiS był u władzy. Numer trzy dzisiaj, no to prawdziwa petarda, prawdziwy hit i urąganie intelektu nie tylko odbiorcom, ale i widzom kanału T V P Info o wyborcach PiSu. Już nawet nie wspomnę, no bo tam podejrzewam, że niekiedy z tym intelektem to może być różnie. Oczywiście nikogo nie obrażając, pójdziemy w ślad za cytatami i nieudolnym tałatajstwem, taką próbą wyjaśnienia własnego bezprawia przez Jacka Sasina. Ustalmy trzy fakty. Są dokumenty, są faktury, są rachunki i jest zamówienie. Jest także pięć, czyli e-mail wychodzący ze skrzynki Jacka Sasina, którym ten potwierdza zamówienie określonej partii propagandowych pisowskich gadżetów, za które nie płaciła partia, a my wszyscy, bo pieniądze te szły, ze, szły z budżetu Skarbu Państwa. Mimo podpisu, mimo dowodu, Sasin nie jest skłonny nie tylko wyjaśnić, o przeproszeniu to nawet nie mówię, ale nie jest w stanie nawet przyznać się do własnego błędu i zrekompensować strat, które mogłyby i wynikły w wyniku tego zamówienia. Jak wygląda najbardziej niehonorowa, najbardziej nieudolna, najbardziej parszywa próba obrony własnego siebie poprzez używanie kłamstwa jako właśnie narzędzia mającego wygładzić swój przekaz. Zobaczcie, no to Jacek Sasin i właśnie to, o czym powiedziałem przed chwilą.
B R M, Maile, w których piszą: zwracam z domówieniem do zamówienia długopisów, Kosmo w kolorze granatowym, logo PiS.
Panie, panie, panie redaktorze, no dobrze, ale ja panu powtarzam, ja panu powtarzam i, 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 kończę ten, i kończę ten wątek.
And... Że pan tego nie zlecał.
Ja tego nie zlecałem.
Czyli rozumiem...
Jeśli ktoś podejmował jakieś działania, e, nie wiem, na własną rękę, e, bez zamówienia, no panie redaktorze, no tak, no to, to niech to właściwe służby zbadają.
Ale... Panie premierze, chce... czy chce pan naszych widzów przekonać do tego, że firma B E R M, że pracownicy firmy B E R M mieli, nie wiem, jakiś fetysz i chcieli i marzyli o koszulkach z nazwiskiem Jacka Sasina czy, czy pana Śliwki i, i sobie zamawiali sami z siebie?
To niech to, to niech to właściwe służby... Nie, panie redaktorze, ja tylko pokazuję, ja tylko pokazuję, ja, panie redaktorze, ja tylko pokazuję, ja tylko pokazuję, ja tylko pokazuję, panie, szanowny panie redaktorze, ja tylko pokazuję, ja tylko, ja tylko pokazuję, no ja właśnie mówię bardzo poważnie.
No nie, panie premierze, bądźmy poważni, no.
I żeby cokolwiek miało być wykonane, mogło być wykonane, to musi być zamówienie. Jeśli jest zamówienie, no pytam się.
Tak.
Wie pan, ja nie wiem, nie, ja nie znam tej, ja nie znam, ja nie znam, ja nie znam, Ja, ja nie znam tej firmy, nie znam właściciela tej firmy, nigdy nie miałem z nim jakiegokolwiek kontaktu i proszę mnie, że tak powiem, z tą firmą w jakikolwiek sposób nie łączyć, bo, bo, bo to, tego po prostu żadnego związku tutaj nie ma.
Chcieliśmy domówić koszulki, trzydzieści sztuk, te same co ostatnio z nazwiskiem Elżbieta Witek. Czyli moment, czyli to, że firma, czyli to, że pracownica firmy B E R M zamawia, domawia, czyli to, że...
Dobrze, panie redaktorze, no, ale proszę mnie nie pytać takie szczegóły, bo ja o tym po prostu nie wiem, nie mam wiedzy, no więc jakby, jak, jak mogę się odnieść do czegoś, o czym nie mam wiedzy?
Moment, panie, panie premierze, pan pozwoli, że... Pra... Nie, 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 tylko pana... Nie, no ale... Od...
No. Niech to pan Szczerba złożył y, zawiadomienie w prokuraturze, no niech to prokuratura w takim razie prześwietli.
Panie premierze, czyli, czyli chce mnie pan przekonać, czy mnie jak mnie, naszych widzów, panie premierze, chce mnie pan przekonać do tego, że jakaś pracownica szeregowa firmy B E R M po prostu miała taką fantazję, że zamarzyło jej się mieć pięćset długopisów z logo PiSu, logo w partii PiS, że zamarzyło jej się domówić piętnaście koszulek w różnych rozmiarach z napisem Elżbieta Witek.
Ja nie mam na ten temat żadnej wiedzy, nie miałem żadnego kontaktu. Czy jest tam jakiś mail ode mnie? No. Nie wiem. Panie... No ale... No ale, przepraszam bardzo, panie, panie, panie redaktorze, niech to zostanie wyjaśnione, ja jestem sam zainteresowany.
No to jakaś psychofanka wasza w takim razie musiała być, no. I pan nic
Ja na koniec oczywiście zapraszam Państwa do komentowania, także do czytania naszego magazynu checkpress kropka p l, gdzie nie lękamy się pisać i mówić o faktach. Na koniec raz jeszcze apeluję i gorąco proszę o podpisanie naszego apelu do ministra Adama Bodnara, link do niego i do informacji w filmie wyjaśniającej całe zamieszanie znajdziecie Państwo na dole naszego materiału, a także w moich mediach społecznościowych. Adam Bysiek, kłaniam się nisko, dobrego i spokojnego dnia, do zobaczenia jutro, oczywiście więc o tej samej porze, a więc niezmiennie między trzynastą a szesnastą trzydzieści. Dobrego dnia, do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.